Muzeum Zamojskie w Zamościu przedstawia zestaw ozdób kobiecych z grobu z Masłomęcza. Opowiada Dorota Łysiak, adiunkt w Muzeum Zamojskim.
Eksponowany na modelu kobiety zespół ozdób pochodzi z jednego z najbogaciej wyposażonych grobów z cmentarzyska z okresu wpływów rzymskich w Masłomęczu. Istniało tam centrum osadnictwa związanego z migracją skandynawskich Gotów w kierunku Morza Czarnego, którzy na przełomie II-III wieku naszej ery skolonizowali obszar Kotliny Hrubieszowskiej. We wspomnianym grobie pochowana jest kobieta koczowniczego ludu nadczarnomorskich Sarmatów. Grób ten datowany jest na drugą połowę III wieku naszej ery. Był to czas wspólnych przedsięwzięć polityczno-militarnych Gotów i Sarmatów przeciwko Imperium Rzymskiemu. Sprzyjało to wspólnym kontaktom, skutkiem których było między innymi osiedlenie się kobiet sarmackich na terenie Kotliny Hrubieszowskiej. Groby sarmatek znajdowane odkryte w Masłomęczu i w Gródku nad Bugiem wyróżniały się charakterystycznymi ozdobami i elementami stroju. Upodobaniem kobiet sarmackich było zawieszanie wielu koli z paciorków szklanych i bursztynowych. Na oddzielnych sznurach nosiły przeróżne amulety. Natomiast na przegubach rąk i stóp też oplatały sznury paciorków szklanych. Do tego przy pasie przytwierdzały wiele różnych przedmiotów, jak dodatkowe znowu amulety czy paciorki szklane, egzotyczne dzwonki i także różne przedmioty właśnie codziennego użytku, jak grzebienie, igły czy przęśliki. Prezentowany strój sarmatki zdobią zapinki w formie kuszowatej, które służyły do spinania ubrań i koli. Naszyjnik z paciorków szklanych i zawieszek bursztynowych. Następnie srebrna zawieszka w formie cykady. Zespół metalowych pojemniczków, zawieszek w formie koszyczków i wiaderek, które pełniły funkcję pojemników na pachnidła i na amulety.
Amulet z muszli kauri, masowo znajdowanych, licznie znajdowanych w grobach koczowniczych jazygów i przytwierdzone do pasa komplet przęślików służących do obciążania wrzeciona i metalowe kółko z brązu.
Zobaczmy ten zestaw ozdób jeszcze raz, tym razem wirtualnie. Przechodzimy na stronę muzeum-zamojskie.pl i klikamy zakładkę Kultura w sieci. Następnie z listy wybieramy Zbiory archeologiczne. Następnie pozycję Zestaw ozdób kobiecych z grobu z Masłomęcza. Na stronie w czarnej ramce klikamy umieszczony przycisk Play, by móc po chwili zobaczyć ozdoby w wersji 3D. Naszyjnik składa się m.in. z 37 paciorków szklanych, jednobarwnych i wielobarwnych, o zróżnicowanych kształtach, 7 toczonych zawieszek bursztynowych i 3 toczonych paciorków bursztynowych. Jeżeli chcemy poczytać więcej na temat historii tych ozdób, należy kliknąć w niebieskiej ramce Dowiedz się więcej. Artykuł został opracowany przez Dorotę Łysiak, adiunkta w Muzeum Zamojskim. Dla najmłodszych został przygotowany krótki film instruktażowy pokazujący krok po kroku etapy wykonania naszyjnika z paciorków. Więcej zwirtualizowanych obiektów znajdziecie Państwo na naszej stronie w zakładce Kultura w sieci.